Moi drodzy, słuchajcie, zaraz zabierzemy się, to już jest zrobione. Zaraz mam jeden ciekawy przypadek Brothera laserowego, monochromatycznego, czyli czarno-białego, właśnie tego L dwadzieścia siedem dwanaście, nie wykrywa tonera. Nie wiem, takie są relacje. Ta jest sto pięć jest zrobiona. To jest z dnia wczorajszego, jest zrobione. Idealne wydruki. Jeden klient to zabierze, a aha, tutaj jeszcze coś leży. A i dobra wiadomość dla tych drukarek, które mam tutaj na serwisie Brothera mm, atramentowe, te starsze urządzenia. Głowice już na dniach będą z Chin. Zobaczymy, jak wystartują. Wybrałem dobrego dostawcę, <laughs> mam nadzieję, sprawdzonego przez innych. Zobaczymy, bo trochę się sparzyłem w ostatnim czasie. Ta drukarka trafiła do mnie wczoraj z jakimiś nieoczekiwanymi awariami. Wymień toner, no. To jest tam, to nie jest awaria, to jest, dość często się zdarza. Przy układach elektronicznych, tutaj widzicie, ten model wyposażyli już w, w chip. I dość często się zdarza tak, że oprogramowanie nie jest, nie obsługuje tego rodzaju chipa. Tutaj akurat są takie fale, powiem wam szczerze, to wszystko zależy, bo ta drukarka przecież była kupiona chyba ponad rok temu u mnie. I teraz będziemy, tak na dobrą sprawę, muszę to przetestować. Nie ma innej możliwości, żebym to stwierdził, jak nie wkładając innych tonerów i czasami ten toner, który włożę, nie będzie działał w innym urządzeniu, też kwestia oprogramowania. I też nie jest powiedziane, że ten wystartuje. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy widzicie. Teraz już nie ma jak na razie informacji żadnej, że nie ma tonera. Nie ma. Poczekajmy jeszcze chwilę. Nie, wymień toner. Nie zaakceptował również tego tonera. Czyli dwa tonery, których no, nie jestem w stanie y, zamontować w tym urządzeniu. No wchodź. Dobra. Czyli jeden i drugi, można powiedzieć, trzeba będzie zareklamować. Co nam pozostaje? Miałem jeszcze jeden taki testowy, tylko nie mogłem go znaleźć, który funkcjonował albo był posypany. Tutaj gdzieś mam dwa cztery dwa jeden, to będzie ten, a co tutaj jest? No cholera, tego nie wiem. Ale to chyba rozpakowany jest, dobra. No nic, no musimy sprawdzić z nowej dostawy, czy, za, czy ruszy. dwa cztery dwa jeden, nowa dostawa. Jeżeli ruszy, to będziemy w domu, jeżeli nie, zastanawiamy się dalej. Chociaż czasami powiem wam szczerze, mam jednego producenta, trzech producentów nawet tych tonerów I to nie ma z tym problemu większego, poza tym, że nie jest wykrywany. Toner fizycznie, mechanicznie jest w stu procentach sprawny, a nie jest wykrywany. Przez to, że Brother wprowadził akurat w tych nowszych modelach układy elektroniczne, które niestety z różnych są okresów i jest całkowicie inny dostawca i różnie one reagują. Zobaczymy teraz ten toner. Ostatnia chyba na dzień dzisiejszy możliwość moja, którą mam, bo ten jest inny, ten jest inny, no i ten trzeci też jest inny z innej dostawy. Wiem, że ten trzeci, który teraz zamontowałem, to jest najświeższa dostawa, którą ja posiadam osobiście tutaj. Niech to zatrybi. No, zatrybiło. Słuchajcie. Teraz pytanie. Skąd i od kogo ja wziąłem który? Chyba nawet wiem, ale tak mi się wydaje, że wiem. Czyli z... zafunkcjonował dopiero trzeci. Wszystko to idzie tym cholernym układem elektronicznym i oprogramowaniem drukarce. I zobaczcie, jaka zasadność. Ta drukarka była kupiona u mnie już niejednokrotnie. Niejednokrotnie ja sprzedawałem tym klientom toner. Drukarka, wydruk testowy, wciśnij start. I nie było z tym nigdy problemu. Ach, co ja zrobiłem? Poczekajcie chwilę. Ok, i start. I nie było kłopotu, natomiast przy ostatnim, przy ostatnim zakupie okazał się i jeden, i drugi niekompatybilny całkowicie. To jest urządzenie L dwadzieścia siedem dwanaście D W, czyli krótko mówiąc mamy dupleks, mamy sieć bezprzewodową, mamy wszystkie łącznie z, mamy wszystko łącznie z A D F M. Ja nie wiem, czy ja w zeszłym roku około listopada nie robiłem testu tej drukarki na kanale. Tak coś mi się wydaje, bo to jest drukarka na pewno ode mnie i, i z, bo klientów znam. Zerknę, nie, wszystko w porządku. Myślałem, że jakieś nieprawidłowe. Jeszcze zobaczymy, jak to z szyby idzie. Dobra, wymień bęben. Bęben możemy sobie zresetować za chwilę, to nie ma z tym problemu. Natomiast bęben nie ma elektroniki, to o tyle, o tyle w tym dobrego. Zrobimy kopiowanie z szyby. I często, często się to zdarza. Ja też handlując w internecie yy, tymi tonerami biorę to pod uwagę, że może być taki, a nie inny kłopot yy, niewykrywania danego tonera, chociaż on cały mechanicznie jest w porządku, poza tym, że układy elektroniczne niestety różnej są produkcji, oprogramowanie samo w drukarce też jest inne. Może się też zaktualizować samo urządzenie i wtedy, wtedy tego zamiennika nie chwyta. No ale to z tym wszystkim możemy sobie bez kłopotu poradzić, natomiast sami zobaczcie, że tylko i wyłącznie moduł tonera jest z elektroniką, moduł bębna nie ma żadnej elektroniki. Nie ma żadnej elektroniki, to jest tylko tutaj, no wychodzi.
Czyli elektronika na, na module tonera, na module bębna wcale. Moduł bębna, mimo tego, że będzie Wam wyskakiwał, jak nie, nie będziecie go resetować, wyskakiwał, że wymień czy cokolwiek, nie będzie blokował drukarki, ale toner tak. No to by było na tyle w dniu dzisiejszym. Z tym się uparałem. Natomiast będę musiał w końcu yy, zobaczyć, yy, od którego dostawcy, czy to będzie azjatycki, czy to będzie tutaj rodzimy. Wziąłem akurat te tonery, bo mam tam całą masę do reklamacji, to znaczy może i też inne modele, no ale muszę się tym zająć, bo niedługo będę tonął w reklamacjach, a to jak nie ukrywam, dość sporo pieniędzy tam leży, moi drodzy. Czyli pamiętajcie, seria L, czyli obsługująca tonery dwa cztery dwa jeden, dwa cztery jedenaście, zamienniki różnie z nimi bywa. Krótko mówiąc, może się zdarzyć tak, że nie wykryje tonera i, i mimo tego, że był kupowany w tym samym miejscu, ale dostawca, twój sprzedawca, i tak w, w przypadku ja nie mogę tego jednoznacznie określić, że będzie funkcjonować na pewno. I tak czasami do mnie klienci dzwonią, że kupili, nie działają, czy moje będą działać. Też nie jestem w stanie im powiedzieć, bo nie mam możliwości sprawdzenia w maszynie i to właśnie to jest taki, taka przepychanka z producentami sprzętu, z producentami zamienników. Ból zniknie, zniknie ból po jakimś czasie, bo już przestaną się boksować, jakiejś większej aktualizacji wypuszczać do maszyn i wtedy wszystko będzie funkcjonowało jak zawsze. No a jak na chwilę obecną to jeszcze widzicie z serią L i z tymi tonerami no są problemy. Dziękuję za, za uwagę, zapraszam do kolejnych dni. Mam nadzieję, że ta informacja przyda Wam się w celu selekcji, chociaż tej informacji, że może się tak zdarzyć, że jakiś zamiennik nie zadziała, wtedy wystarczy go wymienić na inny, innego dostawcę i będzie funkcjonować. Dziękuję, dziękuję, cześć, do zobaczenia w kolejnych dniach.